Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym zagadkowym wynalazku, bez którego nigdy nie powstałyby teleturnieje. No jak wiadomo, teleturnieje razem z kołem i ogniem należą do tych najważniejszych osiągnięć ludzkości. Przed wami pytanie. Forma pytająca istnieje w każdym języku na świecie, co może sugerować, że gatunek Homo sapiens jest wyjątkowo ciekawski. No wiecie, jak spotkacie w dziczy głodnego tygrysa, to podejrzewam, że nie usłyszycie czegoś w stylu hej, mógłbym cię zacząć gonić, a potem zjeść. Podobnie jak pies podchodzi do, za przeproszeniem, suki, to nie pyta, czy masz ochotę na drinka, hał hał? Tylko od razu zabiera się do procesu kopulacyjnego. Czworonogi raczej nie cyrtolą się w pytania, negocjacje i dyskusje, co może sugerować, że jeden z najwybitniejszych obecnie stand-uperów na świecie, Władimir P., jest przynajmniej w jednej ósmej rosyjskim hartem. Nieważne. Ważne jest to, że bez formy pytającej komunikacja międzyludzka była bardzo szorstka. Gdzieś pójdziesz ze mną do kina. Y, powinieneś zadać pytanie, chamie. Chciałbym, ale jeszcze nie wiem jak, więc muszę posługiwać się formą rozkazującą. Pójdziesz ze mną do kina i już! Jednym słowem, w czasach przedpytaniowych randkowanie ocierało się o mobbing. <laughs> Fajnie. Jeśli już przy pytaniach jesteśmy, starożytni filozofowie nie potrafili odpowiedzieć na żadne z tych najważniejszych. Po co tu jesteśmy, jaki jest sens życia, kiedy jest finał Ligi Mistrzów, bo po prostu nie wiedzieli, jak je zadać. W dzisiejszych czasach wprawdzie dysponujemy formą pytającą, ale absolwenci kierunków filozoficznych nie zastanawiają się, po co tu jesteśmy, tylko ile reszty mają wydać razem z kebabem. No takie mamy czasy. Nie wiemy dokładnie, kto jako pierwszy użył pytania, ale prawdopodobnie był to człowiek, który dwieście tysięcy lat temu zszedł z drzewa, wyprostował się i wydukał. Skoro do tej pory chodziłem na czworaka, to jak teraz będę rozmawiał z kobietami? Wyprostowany? Tak z penisem na wierzchu? Ale ze mnie małpa. Pytanie zaprezentował Maciek Frączyk, czy nie krytyk krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym twarzowym wynalazku, bez którego Robert Więckiewicz bardzo dziwnie wyglądałby w filmie Wałęsa. <clears throat> No bo grał Wałęsę. Przed wami wąsy. Wąsy to rodzaj owłosienia na twarzy, które mężczyźni noszą, aby wyglądać jak porywacz, zboczeniec albo dewiant. To nie moja prywatna opinia, po prostu z badań wynika, że ludzie z wąsami budzą najmniejsze zaufanie w każdej grupie wiekowej. I cholera wie, z czego to wynika. Być może mamy gdzieś w mózgu zakodowane, że jak homo sapiens ma włosy na gębie, to na całej. A jak ścina tylko część, to wygląda, jakby tak zza winkla nas obserwował. Nie wiem, w każdym razie historia ludzkości jest bogata w wielu mężczyzn, dla których mustasz był stałym elementem gębowym i stanowił integralną część ich wizerunku. Piłsudski, Chaplin, Freddy, Borat. Czy wyobrażamy sobie któregoś z tych dżentelmenów bez wąsów? Charlie Chaplin bez wąsów wyglądałby na pewno mniej podobnie do Hitlera, więc nie wiem, czemu ich nie zgolił, ale pozostali mieliby na pewno minus dziesięć od charyzmy.
Albo piętnaście nawet. Niestety naukowcy nie wiedzą na sto procent, kto jako pierwszy zaczął się golić i zaraz po ścięciu tylko brody spojrzał w lustro i stwierdził: ej, wyglądam jak Salvador Dali, nice! Ale podejrzewam, że przyczyna była bardzo banalna. Dawno, dawno temu, kiedy ludzie nie potrafili jeszcze właściwie korzystać z naczyń, pewien wyprostowany już praczłowiek wziął do ręki szklankę z mlekiem i spróbował się napić. Oczywiście tempakiem był nieprzeciętnym, więc wlał sobie całe mleko do nosa i kilka kolejnych pokoleń padało trupem przez uduszenie mlekiem, dopóki ktoś nie wpadł na genialny pomysł. Skoro nie umiemy się bezpiecznie napić, to po prostu zostawmy sobie wąsy. W połączeniu z włosami w nosie zawiniętymi w warkocze zatamujemy dopływ mleka i w ten sposób przedłużymy gatunek. Jak pomyślał, tak zrobił i od tamtej pory wąsy weszły na stałe w samczą krew. Wąsy zaprezentował Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym dziennikarskim wynalazku, bez którego ludzie żyjący na Ziemi nie wiedzieliby, co się na niej dzieje. Przed wami serwisy informacyjne. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego tylko ludzie stworzyli serwisy informacyjne, bo podejrzewam, że na przykład w świecie krokodyli też dzieje się dużo ciekawych rzeczy. Dziś w krokodylich wiadomościach. Tępi turyści z gatunku ludzkiego po raz kolejny chcieli zobaczyć nas z bliska, a my mieliśmy zajebisty obiad. Dziękujemy. Sport. Żadne bramki we wczorajszym meczu znowu nie padły, bo pierwszy krokodyl, który złapał piłkę, znowu ją przebił. Ciągle czekamy na wynalezienie nowego sportu tylko dla nas. Pogoda! Mamy ją w dupie, jesteśmy krokodylami, bitch, please. I tak dalej. Ludzie w swoim geniuszu i dzięki opanowaniu technologii umożliwiającej masową komunikację są w stanie ogarnąć wydarzenia z każdego zakątka świata i na przykład, tak jak my, Radio Z przedstawiać je każdego dnia w skondensowanej formie. Dzięki temu wiemy, że może lepiej nie jechać w weekend na Krym i że w sobotę będzie padać. A że ludzie to nie krokodyle, to i jedna i druga informacja jest dość istotna. W dwudziestym pierwszym wieku, kiedy każdy z nas ma w kieszeni telefon komórkowy z dostępem do internetów, bardzo ciężko wyobrazić sobie funkcjonowanie bez informacji. Jeszcze dwieście lat temu, gdyby na przykład duży samolot z dwustoma trzydziestoma dziewięcioma osobami na pokładzie zniknął, to nikt by o tym nie wiedział, a dziś wszyscy wiedzą, że zniknął, ale nikt nie wie dlaczego. Nawet ludzie z najbardziej nowoczesnymi telefonami w kieszeniach. Hmm. Bardzo problematyczne było również politykowanie, bo bez mediów praca polityka do złudzenia przypominała typowy dzień Świadka Jehowy. Pukanie do drzwi, dwa słowa przedstawienia i trzaśnięcie drzwiami. To musiały być piękne czasy, tak rzadko musieć ich słuchać. Dobra, kończę, bo ja tu o Świadkach Jehowy, a my zaraz mamy serwis informacyjny. Na świecie dzieje się tyle przerażających rzeczy. Super. Mówił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. No dziś opowiem wam o pewnym kuszącym wynalazku, bez którego zarówno dentyści, jak i dietetycy nie mieliby co robić. A prezes firmy produkującej żelki owocowe nie miałby ani jednego jachtu. Przed wami słodycze. Pierwsze otyłe dzieci z zepsutymi zębami, to znaczy słodycze, pojawiły się już cztery tysiące lat temu w Egipcie. To podobno tam powstały prasłodkości, ale wtedy jadło się bardzo pozerskie wyroby, głównie owoce maczane w miodzie. Każdy, kto jadł delicje albo wafelki z czekoladą, na pewno wie, że nijak ma się owoc w miodzie do prawdziwych słodyczy, które mają w cholerę przepysznych kalorii. No ale jak się nie ma co się lubi, to się wpieprza to, co jest. Tak podobno mówiono w starożytnym Egipcie. Nieważne. Ważne jest to, że w dwudziestym pierwszym wieku słodycze istnieją głównie po to, żeby kobiety zakazywały sobie ich spożywania, no a jak już spożyją, to muszą każdego cukierka potem wyskakać z Chodakowską. Podobno jeden Twix to dwadzieścia minut intensywnego potrząsania tyłkiem, więc przed każdą przekąską warto się dwa razy zastanowić, bo może się okazać, że to się nie kalkuluje i zaraz po skonsumowaniu trzeba zwymiotować, żeby utrzymać wagę i obwód. Żyjemy w dziwnym świecie. Jak przybędzie tu ktoś z przeszłości, to ni tego nie wytłumaczysz. Ni Najbardziej łase na słodkości są jednak najmłodsi i wie o tym każdy producent czekolady, jak i każdy porywacz dzieci. Różnorodność tego typu wyborów jest gargantuiczna i stworzyłem takie zdanie nie tylko po to, żeby użyć efektownego, pięciosylabowego przymiotnika becz, ale także dlatego, że to prawda. Kiedy byłem bardzo mały, największym słodkim przysmakiem był chleb posypany cukrem, a dziś pasożyty wykonują rozkazy rodziców w zamian za czekoladowe jajka z zabawkami w środku. Nie zabawkami z cukru, jak, nie wiem, czekoladowy królik, któremu odgryzamy świątecznie głowę, celebrując zmartwychwstanie Jezusa. Mam na myśli normalne, plastikowe zabawki w czekoladowym jajku. Kiedyś w tej kanapce z cukrem mogłeś znaleźć co najwyżej trochę świeżej pleśni, jak chleb był za stary, a dziś możesz podczas delektowania się słodyczem pobawić się jednocześnie jakimś super samochodzikiem. Oj, ja mam siedem lat, cicho. Apetyt na coś słodkiego albo na porwanie dziecka, jeśli akurat słucha nas jakiś porywacz, rozpalił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam! Dziś opowiem wam o pewnym kalendarzowym wynalazku, z którego radość czerpią jedynie przedstawiciele naszego uroczego, dwunożnego i często półmózgiego gatunku. Przed wami pierwszy dzień wiosny. Dawno, dawno temu, kiedy planeta Ziemia była w całości pokryta lodem, a jedyną aktywność kinetyczną wykazywał wiewiór goniący orzeszek, ludzie nie mieli czegoś takiego jak pierwszy dzień wiosny.
Ba, nie dość, że nie było pierwszego dnia wiosny, to w dodatku nie było wiosny. A jeszcze bardziej w dodatku nie było nawet ludzi, bo leżeli jeszcze zamrożeni jak bambino na patyku i czekali, aż ewolucja przyjdzie i kopnie ich w tyłek na rozpęd. No nie zmienia to faktu, że gdyby ludzie jednak wówczas istnieli i chodzili po ziemi, a chyba raczej jeździli na łyżwach, nikt by nie chodził na wagary. Epoka lodowcowa oznaczała stuprocentową frekwencję w szkołach, bo młodzi adepci nauk wszelakich nie wiedzieli, że oto nadszedł dzień Wagarowicza i należy ten dzień święcić. Pamiętam, że w czasach podstawówkowo-licealnych Dzień Wagarowicza był dla mnie jak Boże Narodzenie dla ludzi wierzących w Boże Narodzenie albo dżihad dla ludzi wierzących w zbawczą siłę wysadzenia się w metrze. Nieważne. No ważne jest to, że dzięki zmienności pór roku potrafimy naprawdę docenić, kiedy pogoda za oknem jest lepsza niż gorsza. Wyobraźcie sobie katorgę mieszkańców wyspy Galapagos, którzy mają piękne słońce trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Tamtejsza młodzież nawet nie wie, na czym polega fotosynteza, bo tam pierwszy dzień wiosny, ergo dzień Wagarowicza, jest świętowany codziennie. Mm. Tam nie ma problemu, czy sześciolatek powinien iść do pierwszej klasy podstawówki, bo tam zarówno sześciolatek, jak i każdy inny latek zamiast tornistra zakłada kąpielówki i pływa z delfinami i Iwanem. Pierwszy dzień wiosny. Uznajmy, że w tym roku trwa on od wczoraj aż do niedzieli. Zaprezentował Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.